Witam Państwa na pierwszej części konferencji prasowej po meczu Cracovia Lech Poznań. Moim i Państwa gościem jest pan Dariusz Żuraw, opiekun drużyny z Poznania. Panie trenerze, bardzo proszę o komentarz do dzisiejszego spotkania.
No, gratulacje dla Cracovii. Szybko ułożyła sobie mecz. W piłce nożnej liczą się konkrety i, i Cracovia była dzisiaj konkretniejsza. My w pierwszej połowie próbowaliśmy grać, niestety nie tworzyliśmy, nie kreowaliśmy tylu sytuacji, ile byśmy chcieli. Mamy swoje problemy w, w linii ataku i, i to było dzisiaj widoczne. Cracovia grała twardo, agresywnie, nie pozwalała nam za bardzo na rozwinięcie skrzydeł. Podobnie było w drugiej połowie, próbowaliśmy robić zmiany. Wpuściliśmy Christiana, który widać, że potrzebuje jeszcze trochę czasu. Próbowaliśmy wzmocnić skrzydła, żeby, żeby tych dośrodkowań w pole karne było więcej. No niestety to też nam nie przyniosło efektu, stąd wygrana Cracovii. I to tyle, dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania do trenera?
Ja mam.
Bardzo proszę.
Dzień dobry, przepraszam, panie trenerze, Andrzej Starowski, dziennikarz, tak wprost zapytam, czy pana piłkarzom chciało się dzisiaj grać? Bo tak sprawiali wrażenie, jakby w ogóle ten mecz ich nie interesował.
No to miałem inne wrażenie z ławki, ale każdy ma prawo mieć swoje.
Czy są jeszcze pytania? Dziękuję, panie trenerze.